No i dobra, słuchajcie, witajcie misiaki. Będziemy ze S cztery walczyć. Eee, trochę skonstruuję z dwóch narzędzi jedno. Eee, pokażę wam. Ten gadżet jest, słuchajcie, do sprężyn Mercedesa. Ten gość jest za gruby. O co chodzi? Chodzi, żeby włożyć w ten otwór. Tak jak widzicie, otwór. E, zobaczycie, jak to zrobię. Podniosę, wsadzę tutaj e, i po prostu skręcę od środka tym. Mam nadzieję, że ten gość wejdzie i uda nam się ściągnąć tą sprężynę. Jak nie, to trzeba będzie jakoś to przerobić, pociąć, e, dorobić tak, żeby nam się udało narzędzie stworzyć do Audi. No nieraz tak jest, ale nigdy nie poddawajmy się. No i tak nie poddałem się, słuchajcie, akurat ten pomysł e, poległ. Niestety, e, niestety nie wyszło. Musiałem, słuchajcie, zrobić taką większą podkładkę, bo te talerze miały większe, większe otwory i śruby przechodziły. I taką większą śrubę inną użyć do tego. No ale w końcu, słuchajcie, stworzyłem i będzie działało. Zobaczycie mniej więcej, jak to działa. E, też jest to, jakby powiedzieć, fancy. Trzeba uważać, żeby, no raczej powiem wam szczerze, nie bałbym się, żeby to się rozleciało, bo jednak ona jest skręcona w środku, ta sprężyna, nie? E, taki pomysł, e, niestety miejsca nie ma, a sprężyny w Audi są, słuchajcie, twarde. E, w takiej A cztery, A sześć, no to jednak, jednak jest zabawa przy tym, e, żeby ją zdemontować. Kto demontował kiedyś, to wie. E, kto nie, to już informuję, że można trochę, można trochę się pobawić. No ale tak, narzędzie zrobiłem i działa. No i dobra, sprężyny nie ma, udało się. Musiałem takie podkładki skonstruować, bo po prostu śruby e, przechodziły przez te otwory, bo to nie oryginalna e, jest, jakby powiedzieć, mm, samoróbka taka. Trochę strach, może i tak. Ale niestety w Audi tak to jest. Dobra, słuchajcie, ja to roztegowuję. E, rozkręcam i idziemy na drugą stronę. Żeby rozkręcić to zmyślę <laughs> coś, musiałem przyjść na ogród. Z tej strony to samo co z tamtej. E, tak jak mówię, trzeba pobawić się. Chociaż tutaj jest jeszcze stabilizator. Może w dół jeszcze zejdzie, czy co? Dobra. I skręcamy.
Dobra, mam nadzieję, że wystarczy. Opuszczam zlewarka. Opuszczamy, słuchajcie, zlewarka, ale i tak trzeba będzie włożyć śrubokręt od spodu i jakby powiedzieć, wycisnąć ją. Tak jak widzicie, dalej dziewczyna siedzi. Od dołu śrubokręt i no, musimy ją wygarnąć. Zawsze połamana sprężyna wychodzi, a później wsadzić nową jest ciężko. Niektórzy takimi pasami ściskają. Też działa.
Sprężyna ściągnięta. Żeby ją rozkręcić, muszę iść na ogród, bo Audi sprężyna jest bardzo twarda. Ale tak, słuchajcie, ktoś wymienił sprężyny, dowiedzieć się, czy to jest dostępne i wymienić gumy. Te jak cię jeszcze mogę, ale te dwie umarły. Tak samo był amortyzator jeden wymieniony. Czemu, słuchajcie, jeden, a nie dwa?
Dwa zawsze się wymienia. I czemu bump stopy są założone agonalne?
Nie mam pojęcia. Idę to rozkręcać na ogród.
Niestety muszę użyć następnego kompresora, bo słuchajcie, jak sprężyna się od rozcisnęła, to niewygodnie, to po pierwsze, a po drugie bardzo ciężko, słuchajcie, się odkręca. Ścisnąłem tu na tej maszynie i idzie łatwiej, lepiej, więc kompresor z środka trzeba wyciągnąć, rozkręcić i dopiero, tak jak widzicie, jest zrobione. Już wychodzi, wyciągamy nasze wspaniałe narzędzie. No i tak, no i do przodu. Także już druga sprężyna. Narzędzie do Audi działa. Volkswagen oryginalne.
No i dobra, e, przewód e, A B S sensor teraz e, odkręcę tu z wahacza tu. Zobaczymy, gdzie on tam się łączy, bo na pewno gdzieś się łączy.
Niby trzy śruby, słuchajcie, łatwa sprawa, no ale dziesiąteczka poszła, też grzać nie można, bo wszystko jest w osłonie plastikowej. Niestety Torx jest tak pordzewiały i obrobiony, że no niestety na chwilę się poddam z tym, zastanowię się, może jak opuścimy wszystko, to już na ogrodzie rozłączymy, będzie wygodniej niż na kolanach pod autem.
Damy sobie na razie spokój. E, wrócimy do tematu. Zobaczę, może gdzieś od dołu można odszczepić i to wszystko zejdzie. Ale zobaczymy, jak to będzie. Dobra, e, zabieram się za tę śrubę, czyszczę i spróbuję ściągnąć te długie pręty. Nie wiem, to wsporniki pewnie są do tego. Czego? Do To jest kabriolet, nie? Żeby jakoś tam nie pływał.
No i tak, wydaje mi się, że to są dokładnie te same śruby, słuchajcie, co w Audi T T Quattro Sport w wspornikach. Pomimo że to nie cabrio, też ma takie wsporniki. Wszystkie śruby musimy oczyścić wstępnie, żeby przynajmniej coś się nam wbiło tam, żeby wyglądała jak śruba. Niestety w Szkocji auta bardzo, ale to bardzo rdzewieją. No i akurat taką meskę, co ratujemy. No to jest trochę przy tym pracy, tym bardziej, że nie poddaje się wszystko. Ta akurat śruba po grzaniu, po czyszczeniu, nabiciu od... poszła. Drugą, tak jak widzicie, już musiałem grzać, nabijać, grzać, nabijać, ale się udało. Nie obrobiła się. No niestety, którą teraz walczę, się obrobi. Ech, niestety rdza już zrobiła swoje. No i oczywiście grzejąc, pamiętajmy, że samochód ma wygłuszenia i inne rzeczy, żeby nie spłonął. Także trzeba przy tym uważać. Ta śruba akurat po grzaniu i po nabiciu się odkręci. Niestety do drugiej będziemy musieli wrócić. Starać się grzać, grzać i słuchajcie, no w tej chwili już zaczyna się zabawa. Szukam coś większego, żeby wbić i odkręcić. No niestety nie mogę nic znaleźć. Dobra, w końcu coś mamy. Impaktem poszło. Tak samo impaktem musimy uważać, bo też łatwo obrobić. Poszło? No nie, jeszcze szukam, słuchajcie. Szukam następnej, następnej, no w końcu znalazłem, szukam następnej Torxa, czegoś, żeby wbić troszkę większego. Mamy to. Tutaj, słuchajcie, jest nakrętka u, gó- u góry i zbiornik paliwa, więc nie pogrzejemy sobie.
No i tu mamy zbiornik paliwa, więc liczymy na, na to, że się odkręci, nie?
No i tak, słuchajcie, mamy moc. Mamy tą moc. Jeżeli nie my, to kto? Zawsze jest jakieś wyjście. Także to nie jest tak, że <laughs> coś się nie chce odkręcić i poddajemy się i mówimy, dobra, to się nie da. Musimy znaleźć taki sposób, żeby się dało. Bo zawsze, słuchajcie, się da, tylko trzeba mieć pomysł i no niestety czas. Spróbowałem impaktem. Nakrętka się obkręca, no to nie jest dobry pomysł, słuchajcie, nie, w drugą stronę i uważamy na palce. Poszło.
Ściągamy ten plastik ze względu do tego, że jest tam śruba.
E, I te dziesiąteczki. I tutaj. Słuchajcie, nie wszystkie przetrwały z racji wieku. Niestety trzeba będzie kupić nowe klipsy. E, plastik gdzieś kiedyś był uderzony. To nie jest takie połamanie z wyciągania czy coś, tylko po prostu. I tutaj już ta śruba jest pordzewiała. No, trzeba będzie coś z tym zrobić. Dobra, odkręcam ostatnią śrubę i z tej strony będziemy mieć wolnego.
No i popatrzcie na tą śrubę, słuchajcie, gdyby wszystko odkręcało się tak jak ta śruba, to by było życie wspaniałe, słuchajcie. Już bym miał opuszczoną ramę pomocniczą i wszystko, ale by nie było tyle zabawy. E, dla niektórych zabawa, dla niektórych męczarnia. Dla mnie jest zabawa, słuchajcie. No niestety trzeba popracować przy tym, żeby wszystko pięknie wyglądało. Akurat model nam się wtrafił strasznie zmęczony, słuchajcie. No ale właściciel chce robić. Nie szło mu wybić z głowy tego, także jeżeli właściciel chce, to ja, ja robię. Nie ma problemu, słuchajcie. E, już troszkę pieniędzy wsadziliśmy. Ostatnia śrubę spróbuję znaleźć kogoś, kto mi to wypiaskuje i pomaluje pias, powder coating, ale zobaczymy, jak to będzie.
Dobra, słuchajcie, z tej strony, z tej strony to samo. Trzeba ściągnąć ten plastik, żeby dostać się tam do śruby. No i tu mamy tą jedną.
No i tak, ta jędza się nie podda. Słuchajcie, pomimo czyszczenia wszystkiego, słuchajcie, no niestety wstawi opór, obrobi się i nie będzie tak łatwo. Słuchajcie, e, nabiłem, słuchajcie, spróbowałem impaktem, ale szybciutko od razu się obrobiła, słuchajcie. E, próbuję czymś dłuższym, ale nie idzie nic, słuchajcie, a jak zaczęło iść, to obraca się z nakrętka ze śrubą, także jesteśmy, wiecie, w czarnej. Nabijam coś większego, próbuję, no niestety.
Z każdą jedną rzeczą jest walka. Nie podgrzeję, nic nie zrobię, śruba obrócę, ob, ob, robiona. Eee, już tu też połamane, zanim ściągać będę. I tam ten pędzel urwany. Eee, ściągam plastik, słuchajcie, bo tej śruby nie mogę odkręcić. Eee, plan taki jest, że tam już się obraca w, e, jakby powiedzieć, nakrętka, sorry, nakrętka.
E, tylko że obraca się ze śrubą. Więc robię taki myk, że ściągam ten plastik, odkręcam śrubę od subframe, e, tak. I wtedy, słuchajcie, e, obrócę ten cały aluminiowy uchwyt, tak przynajmniej mam taki plan. A jak to wyjdzie, zobaczymy, ale tu będzie zabawy, a zabawy, słuchajcie. E, to. Dobrze, musiałem go podnieść, żeby wyciągnąć ten plastik, bo kobyłka przeszkadzała. Lewarek jest, ale pierw tą śrubę odkręcę, wyczyszczę. I wtedy będziemy bawić się z tym. Słuchajcie, taki pomysł zmieniłem. Tutaj, następnie tam, tam, a tu od e, ramy pomocniczej. Czyszczę tamtą śrubę.
No i tak, plan jest taki, że po prostu odkręcę śrubę od ramy pomocniczej, tam są cztery, to więc jak wykręcimy jedną i podłożymy lewarek, nic się nie stanie i ściągniemy ten cały uchwyt razem z, z tym braketem, z tym, z tym uchwytem, nie wiem jak to powiedzieć. No i jak zawsze nabijamy. Nie grzejemy tutaj, bo plastiki są. Odkręcamy tą śrubę. Tak jak widzicie, poszła nawet całkiem gładko, bez problemu. I następnie odkręcimy od ramy pomocniczej śrubę i następnie od tego długiego uchwytu, tak jak widzicie, odkręciłem, odkręciłem, zeszło wszystko i śruba wraca. Lewarek jest dla, tylko dla bezpieczeństwa. Rama pomocnicza nie powinna zejść nam. No i ściągamy wszystko. Tak jak mówię, zawsze jest pomysł, zawsze idziemy do przodu.
Dobra, zamiatam. Trochę auta zostało na podjeździe, nie? E, no, chyba też będziemy spawać. Nie wiem, zobaczymy, jak na razie rozbieramy. E, bo tłumik chcę zdjąć, a nie chcę na tym syfie leżeć. Ogarnięte, słuchajcie.
Zaraz, zaraz to się posypie. E, zaraz więcej tego syfu będzie. No ale jakoś tu leżę. E, zobaczę, co z tymi śrubami, czy one w ogóle istnieją, czy da się odkręcić. E, I chlastamy e, klemy. No niestety one, one, słuchajcie, nie nadają się do niczego, będzie trzeba kupić nowe, także e, tak. Tak, słuchajcie, gumówka, kątówka waszym przyjacielem. Tak jak widzicie, próbujemy czyścić, ale śruby.
Pognite tak, słuchajcie, że masakra. Zdejmę dwa tłumiki w tym samym czasie. Przynajmniej tak spróbuję zrobić. Eee, wycinamy klemę.
Gumóweczka i ciachamy.
No tak, chyba w marzeniach se ściągnę dwóch tłumików na raz, przecież <laughs> jeden tłumik wchodzi w drugi. No ale marzenia są. Wycinamy te klemy, słuchajcie, gumówka. Nie ma sensu tu bawić się, ratować, te klemy pójdą nowe. Tak jak widzicie, trzeba uważać tylko, żeby nie przeciąć tłumiku, bo to jest, słuchajcie, Milltek, więc swoje kosztował chyba tysiąc funtów z nierdzewki, chociaż jak widzicie <laughs> rdzanym nie jest. Druga leci, oczywiście przycinając wyglądam jak fachowiec i kocham deszcz z iskier. Druga klema się poddaje, choć trzeba ją trochę bardziej wydubać. E, Niestety trzeba oceniać, jeżeli, słuchajcie, nie ma coś do uratowania, kątóweczka i wycinamy, jeżeli jest miejsce. Szkoda czasu i życia.
Że w tych miejscach e, będzie zespawany. E, wiecie, wchodzi rura na rurę. Nie klema łapie jak normalnie, więc... No dobra, próbujemy go zrzucać z gum. Dobra, zdecydowałem się, że wytnę, bo nie wiadomo jak to będzie. E, tu też wytnę. E, śruby to jakieś się da. Mm, ze względu tego, że z dwoma walczyć naraz. E, jak się skleją, zespawają. Zobaczymy. Wycinam następnego.
No i wycinamy następną śrubę, słuchajcie, żeby w pojedynkę wyciągnąć.
Tak jak mówiłem, już się ściągnięty, a stoi na dębowo. No dobra, słuchajcie, próbuję to grzać. Zobaczymy, co grzanie da. Niestety, tak to jest.
Dlatego, słuchajcie, fajnie jak czasami tłumik jest stary, gumóweczka, chlaskamy, nie interesuje nas, założymy nowy. W tym przypadku, tak jak mówię, właściciel parę lat temu założył Milltek, więc warto go uratować. Choć rura wchodząc w rurę z czasem się zespawa. W D czterdzieści grzeje, W D czterdzieści grzeje. Nie chcę w ogóle się ruszyć i bardzo, bardzo ciężko, tak jak widzicie, próbuję w lewo i w prawo tłumikiem ruszać, aby to wzruszyć. No i w końcu, słuchajcie, mamy luz, ale też to nie idzie. Nie idzie tak, jak ja bym chciał, słuchajcie. Tak jak widzicie, trochę siły trzeba użyć. Pod, pod autem też niewygodnie. Takie warunki mamy, w takimi warunkami pracujemy. Ale w końcu, w końcu się y, uda. Y, znowu grzejemy, próbuję W D, y, bo się zatrzymało. Wyszło pół i w połowie powiedziało: nie, słuchaj, nie, niestety, nie powalczysz młotkiem. Też nie chcę zbyt bardzo stukać, obrobić tego, tej rury, y, ze względu tego, że później będzie ciężko ją y,
Dopasować, słuchajcie, chciałbym, żeby ona wyszła jak najmniejszą siłą, jakby powiedzieć, najmniej młotkiem stukania. Podkładam w tej chwili lewarka, żeby nie było zbyt agresywnie na następny tłumik. I co? No i nie idzie. Grzejemy dalej. Ogień, ogień pomaga. No, trochę dymi się, ale bez dymu nie ma roboty, słuchajcie. No i w końcu, w końcu, w końcu będziemy mieli go. Choć widzicie moją minę. Kończę, słuchajcie, na dzisiaj, bo ten tłumik już mnie do, do końca wyczerpał. E, wyrwaliśmy, dlatego zdecydowałem się, słuchajcie, na zdemontowanie. Sami widzicie, żeby było niemożliwe ściągnąć dwa razy na tu, tu, dwa tłumiki naraz. Także, co wam powiem, e, bąbelek coraz, coraz bliżej zdjęcia ramy pomocniczej. Nie wiem, jak to powiedzieć, słuchajcie, bo to jeżeli myślisz sobie zrobić to, co ja tu sobie robię, to pierwsze sobie pomyśl, czy masz chęci i siły na to, mm, miłości. E, dla mnie to zabawa, e, dla niektórych męczarnia, więc co wam powiem. E, pasja, miłość, rodzina, cztery godziny, gdzie? O jedenastej, czekajcie. pięć godzin, dwadzieścia dwie minuty, dwie sprężyny, dwa te metalowe i jeden tłumik. <laughs> E, czy ja coś źle robię? Nie wiem. E, ważne, że do przodu, nie? Pasja, miłość, rodzina, V A G, rodzina, trzymajcie się. Misiaki, zamówiliśmy części. Słuchajcie, w Audi cały wahacz. Wahacz jest, słuchajcie, dostępny tylko jako wahacz. Nie możecie kupić osobno tulei gumowo-metalowej. Tutaj tą tuleję gumowo-metalową, gdzie jest łożysko, z Audi zamówiłem. E, tutaj, słuchajcie, e, aftermarketowe, czyli z innej firmy odnowimy, wypiaskujemy. I te dwa wahacze też już zamówiłem z dwóch stron, także to jest <laughs> już dwieście chyba siedemdziesiąt funtów parę, parę gum metalowo-gumowych, dwa, cztery wahacze i tyle pieniędzy. Zamówiłem też łożysko S K F-a i, i piastę. Także no co, pasja, miłość, rodzina. Myślicie, że damy radę wskrzesić S cztery?
Pamiętajcie, bo jak nie my, to kto? Trzymajcie się, widzę, ży-, życzę wam miłego weekendu, a ja idę piwka sobie napić i zrobić wam filmik. Do następnego.